Dzień dobry Państwu. Nazywam się Sławomir Marczewski. Jestem osobą pomówioną przez Gazetę Wyborczą. W dwa tysiące szesnastym roku pojawił się artykuł w czerwcu, że jestem ruskim agentem. Sprawa w niezawisłych sądach ciągnie się do dnia dzisiejszego. Kolejna rozprawa, o której chciałbym Was wszystkich poinformować, odbędzie się dwudziestego szóstego września w Warszawie na ulicy Ogrodowej pięćdziesiąt jeden A w sali czterysta dwadzieścia dwa. Dziękuję wszystkim Polakom za wsparcie mojej skromnej osoby w Polsce, jak i za granicą. Dziękuję za wsparcie mentalne i ogólnie dziękuję wszystkim, którzy interesuje się tą, interesują się tą sprawą, ponieważ widzę, że jak trzeba było odtrąbić, że ja i mój kolega jesteśmy ruskimi agentami, o tyle jeżeli chodzi o przeprosiny i pójście w drugą stronę i sprostowanie tych bzdur i oszczerstw, które, o których pisała Gazeta Wyborcza, to już jest trochę gorzej. Także zapraszam do interesowania się tej sprawy. Dziękuję za wsparcie mentalne jeszcze raz, za, za jakiekolwiek wsparcie i szacunek wszystkim Polakom i Polkom w Polsce i za granicą. Dziękuję jeszcze raz. Bardzo mi to wsparcie wasze jest potrzebne. Dziękuję.